Czy twoją ulubioną grą jest Call of Duty? Albo któraś część Halo? Albo może Battlefield? Albo Medal of Honor? To możesz chcieć sobie spaczować mordę cegłą. Wiem, że wielu z was gra w gry multiplayerowe i ja to rozumiem. Gracie sobie w swoje shooterki, Call of Duty, Battlefieldki. Tylko pomyślcie nad jedną rzeczą. Jeżeli chcecie być ogarniętymi ludźmi, to musicie się otaczać równie ogarniętymi ludźmi albo chcącymi się ogarnąć. W internecie jest tego jakiś ułamek procenta. Dosłownie 10 osób w internecie jest ogarniętych. Jeżeli gracie w Call of Duty albo Battlefielda, otaczacie się ludźmi, którzy nie tylko nie są ogarnięci, ale też nie mają w ogóle chęci ogarnąć się w jakimkolwiek stopniu. Czemu grasz w takie szare gry? Czy to, co masz za oknem, nie jest wystarczająco szare? Jeżeli chcecie w coś dobrego grać, to zagrajcie w coś kolorowego, a nie tylko w takie szare, bure bzdury. Sięgnąłem po mojego ulubionego małpiszona Donkey Konga. Zobaczcie, jaki kolorowy Donkey Kong. Ile masz kolorów? 24 miliony. Myślałeś, że nie ma tylu kolorów na świecie. Donkey Kong ma 24 miliony kolorów i wszystkie są kurwa odcieniami zieleni. BUM! Poszło! To jest Layton! Layton ma zagadki. A okładka świeci się jak pojebana. Nie wiem, czy to widać. Świeci się! Czy to nie jest fajne? Wszystko jedno, masz 3DS-a, masz 3DS-a, masz cały sklep fajnych gierek na singlu. Wszystko na singlu. A chcesz coś mroczniejszego, myślisz sobie, ja nie chcę się bawić w takie kolorowe bzdury, ja chcę się wystraszyć, ja chcę się bać, ja chcę jakieś serce te... Luigi's Mansion! Wystraszyłeś się? Nie tylko nie słyszałeś nigdy o Galaxy, ty nieogarnięty wieprzu, to jeszcze nie wiedziałeś, że wyszło Galaxy 2? I też chcesz się ogarnąć? Ze swoim Counter-Strike'iem? Lekcja na dziś. Jeżeli chcesz być ogarniętym człowiekiem, otaczaj się innymi ogarniętymi ludźmi, to znaczy nikim innym. Tylko mną. Otaczaj się mną i moimi koszulkami z mojego sklepu.
Kto nie kupuje w moim sklepie, ten żyje w biedzie. Myślałem, że to ma rym. Ha, w ogóle nie ma rymu.